Dzisiaj moim i Państwa gościem jest radny Rady Miejskiej w Andrychowie i kandydat na radnego w kolejnej kadencji, kadencji pan Tadeusz Sarlej. Dzień dobry.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Panie Tadeuszu, na początek, jak pan podsumuje tą ostatnią czteroletnią kadencję? Co się udało, co się nie udało?
Znaczy podsumowanie tej kadencji można by było w różnych płaszczyznach rozpatrywać. Na pewno bardzo udana, to bardzo udana kadencja, jeśli się rozchodzi o inicjatywę, o inwestycje, mhm. o budowę, remonty dróg, o, o w, w, wszystkie inwestycje, które się robi, o, o strefę, o, o basen, który się buduje, o, o włókniarzy ulice, o, o no, no, wiele, o, o przyznane pieniądze na rewitalizację. Już jest rozpisywany przetarg. Myślę, że w przeciągu kilku tygodni już będzie y, rozstrzygnięty przy, na rewitalizację Pańskiej Góry i, i Stawu Anteckiego. W skład tego również wchodzi to, co mnie zawsze interesowało, czyli stadion sportowy będzie ładnie od... i szkoda mi to, bo inicjatywa odnowienia stadionu była naprawdę piękna przez, przez kibiców, tylko szkoda, że, że nie skonsultowano tego, bo prawdopodobnie <laughs> będzie ich praca w niedługim czasie, ale, ale, ale dobrze zrobili, że, że, że...
Mhm. Mhm.
I to by było jako te pozytywy. Natomiast ja uważam, bo już kiedyś pani mnie pytała, po, po dwóch latach chyba kadencji, porażki. No na pewno porażką jest to, że w związku ze zmianą przepisów prawnych nie udało się zrobić fermy fotowoltaicznej na wysypisku śmieci, na zrekultywowanym w dawnym wysypisku śmieci.
Mhm. Mhm.
Bo pomysł był przepiękny, tylko zmiana która, usta, ustawy, która zabrania budowy na wysypiskach śmieci zrekultywowanych nie tylko obiektów, ale również instalacji, zrobiła to, że, że nie mogliśmy zrobić. Wtedy byśmy prąd mieli za darmo, nie tylko oświetlenie uliczne, które i tak przez, przez zmianę na ledy yy, przynosi potężne, potężne oszczędności, ale również byśmy mieli szkoły i ten, bo chociaż teraz już przy, przy remontach się zakłada na dachach fotowoltaikę i, i ten.
Tak.
Do sukcesów jeszcze basen. No basen, każdy powie za jakie pieniądze.
Mhm.
Za jakie pieniądze. Szanowni Państwo, dzisiaj nawet na waszym Mamniusie ukazała się, jakie problemy ma starostwo powiatowe z, z Białą Drogą.
Mhm.
A czemu nie ogłosili przetargu w momencie, kiedy się, kiedy przyznany był, przyznany był ten, była ta dotacja na, na remont. Gdyby wtedy ogłosili i wtedy byłoby to na pewno z trzy miliony cztery tańsze.
A tutaj był burmistrz Żak, był burmistrz Wasztyl i był poseł Polak w Ministerstwie Sportu. I człowiek odpowiedzialny za dotację w randze wiceministra powiedział, przeglądając projekt naszego basenu, że basen jest skrojony na dobrą miarę, nie jest za duży, nie jest za mały, ale jest przy tej ilości mieszkańców jest na przy trzydzieści na pewno procent dotacji, a zobaczymy, czy można pięćdziesiąt. I z takimi wiadomościami przyjechał burmistrz, zostało, burmistrze przyjechali, ogłosili to wszystkim mass mediom, jest sukces, bo i trzydzieści procent by już było więcej niż obecnie tamte ileś trzy miliony złotych. I na, na, na obronę urzędu jest to, że był również poseł Marek Polak z nimi razem i słyszał te ustawy, te, te ustalenia, jakie były. A że rząd zabrał Ministerstwu Sportu na przełomie roku yy, ileś tam set milionów na inne cele z tego, więc i dotacje się zmniejszyły do basenów i wynosiło na, na wszystkie wielkości basenów i na wszystkie rodzaje basenów trzy miliony złotych, które jest.
Mhm.
A tu wszyscy, że za jakie pieniądze, za ile pieniądze, no za, no, no, no ja nie rozumiem. No może faktycznie szkoda by jest, że nie spróbowano tak jak Kalwaria, która też ten basen podjęli uchwałę, ale w połączeniu z jakimś tam y, domem opieki społecznej czy coś tam, że, że na to pieniądze są, no ale co z tego, jak dokumentacja już była, pozwolenie na, na budowę było, to, to, to nie jest takie proste się później wycofać, bo znowu by cały czas było, że, że obiecane, niezrealizowane, obiecane, niezrealizowane.
No tak, teraz już budowa trwa. Trzeba to doprowadzić do końca i przyszły burmistrz na pewno doprowadzi to do końca, kimkolwiek by był.
Budowa, budowa, no dokładnie, dokładnie. Także,
A jakie jeszcze według Pana w takim razie są największe problemy w gminie, co trzeba jeszcze zrealizować w przyszłej kadencji? Oprócz tych wszystkich, które już zostały rozpoczęte i będą kontynuowane.
szanowni Państwo, ja mam tutaj, przepraszam, ja mam tutaj to wszystkie, wykaz wszystkich inwestycji planowanych w Andrychowie, które albo już posiadają projekt, albo dopiero są w sferze projektowej. Szanowni Państwo, bardzo dobrze się dzieje, że urząd wziął się za osiedla. Naprawdę. Te osiedla nie były remontowane przez kilkadziesiąt lat. Zobaczcie, jak teraz jest, pięknie wygląda osiedle metalowców, jak pięknieje osiedle włókniarzy, jak będzie wyglądało Niedługo osiedle, osiedle Lenartowicza, ale czeka w kolejności naprawdę wiele małych osiedli. Małych osiedli, mam na myśli osiedle przy dwudziestego siódmego stycznia, mam na myśli osiedle yy, Olszyny, które już się rozpoczęło i do, dojdziemy, bo na razie tu od strony Pachla zaczęli, mhm. od tej strony, ale przejdziemy przez koło ronda i pójdzie, pójdą tą firmę w tamtą stronę też już za jednym, za jednym tym, bo przetarg jest, jest jeden. Jest, są kolejne osiedla, osiedle przy Gancarskiej, też by pasowało pomyśleć na temat, na temat miejsc parkingowych. No, szanowni Państwo, wczujcie się, jestem y, emerytowanym strażakiem, wczujcie się w te służby ratownicze, które wjeżdżają w nocy na osiedle i trzeba komuś y, pomóc, a nie ma możliwości dojazdu z drabiną do miejsca, gdzie to jest. Bo każdy szuka miejsca parkingowego, żeby tylko gdzieś stanąć, zajmuje się yy, szereg, a, a w momencie budowania tych osiedli szerokość ulic tych wewnętrznych była taka, jak, jak, jak wszyscy widzimy.
Czyli parkingi, e, parkingi na, przy ulicy Gancarskiej.
I jeszcze raz parking, jeszcze w ogóle przy, przy Gancarskiej, przy, na dwudziestego siódmego stycznia, nad Iskierką, też będąc radnym, za tym chodziłem, jest już zrobiony projekt, czekamy na, na ten, będzie w przyszłorocznym budżecie, aby nad Iskierką po prostu też zrobić tamten blok najniżej położony, żeby zrobić parking przy remoncie kapitalnym Wandy Mali, ulicy Wandy Malickiej, która, która też o pomstę do nieba woła.
Mhm. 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 Mhm.
Teraz jak tam jeżdżę z, z folderami moimi, żeby rozdawać społeczeństwu, żeby na mnie zagłosowali. Widzę, że tam naprawdę jest też wąziutko, cieniutko i, i trzeba to robić.
Mhm. Panie radny, a jak pan podchodzi do tego, że inni kan- wszyscy kandydaci obiecują, że przywrócą nocną i świąteczną opiekę zdrowotną w Andrychowie, że odkorkują Andrychów? Jak pan do tego podchodzi, do tych pomysłów?
Szanowni Państwo, ja na ostatniej radzie mówiłem, zabrałem głos, że kandydatów jest czterech, wszyscy obiecują, znaczy jeden urzędujący i trzech kandydatów. I każdy z tych kandydatów obiecuje, że ma pomysł na odkorkowanie Andrychowa, że ma pomysł na, na całoroczną, na całodobową ochronę i weekendową ochronę e, zdrowotną.
Zdrowotną.
No przede wszystkim trzeba zacząć od tego, że Całodobowa opieka zdrowotna to nie jest agenda Urzędu Miasta. Urząd Miasta ma zapewnić pomieszczenia, gdzie ci lekarze mają przyjmować. Natomiast zdrowie jest agendą starostwa powiatowego. I myśmy kiedyś poprosili pana doktora Paprockiego w momencie, kiedy, kiedy nie było przetargu, nie było w ogóle zgłoszone do Narodowego Funduszu Zdrowia, yy, że dalej będzie podpisany kontrakt w sprawie tej sobot i niedziel, tylko żeby, że po prostu, że to znika z miasta Andrychów, z gminy Andrychów, ta całodobowa sobotnia, niedzielna przychodnia. Pan doktor Paprocki powiedział tak: tylko moja przychodnia przy basenie odpowiedziała na apel, jeśli się rozchodzi o, o ochronę yy, nocną i niedzielną zdrowia. Żadna, ani przy, ani na Starowiejskiej, ani na, yy, przy tamta specjalistyczna przy, przy A Z P B, przy Krakowskiej, ani we W S W nikt nie wyraził ochoty na, na zrobienie, na podpisanie umowy.
Tak, na, przy Krakowskiej. Mhm.
Powodem jednym i zasadniczym było brak lekarzy. No czemu my nie mamy lekarza w Andrychowie jeżdżącego na karetce? Bo nie ma kto. Mhm. Nie ma kto pełnić dyżurów. Lekarzy nie interesują pieniążki, tak powiedział doktor Paprocki, które niemałyśmy oferowali za, za ten. Nawet ja trzymałem, mówi, jak nie miałem lekarza na sobotę czy niedzielę, to sam trzymałem dyżury po to, żeby zapewnić, zapewnić y, po prostu ten dyżur.
Mhm. No tak, to, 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 to
Byś była pani, byliście wtedy na, na sesji, gdzie, gdzie to było.
na sesji, tak, to jest wiadome, ale czy pan wierzy w to, że oni to załatwią, jeśli zostaną burmistrzami?
No chciałbym, chciałbym wierzyć, chciałbym wierzyć.
Wierzy pan im?
I na tej sesji ostatniej, jak zabrałem głos, to mówię o odkorkowanie. Przecież odkorkowanie Andrychowa to jest cel ponad wszystkimi podziałami, jakie są, szczytny, który byśmy wszystko dali, żebyśmy nie musieli w korkach stać. Bez względu na, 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 na poparcie dla tego czy innego kandydata, ale mówię, upublicznijcie to, bo, bo, bo burmistrzem może być tylko jeden z was. A ten, który wygra, będzie miał gotowe. No nikt się nie odezwał, nie było. Każdy mówi, że ma sposób, że to jest proste.
Tak, tak.
A ja mówię, to gdzieście byli? Teraz. Skoro radni do mnie mówią, że oni wiedzą, jak to zrobić, to gdzieście byli? Toście działali na szkodę gminy. Skoro wiecie, a nie powiedzieliście. Pomniki by wam Andrychowie stawiali.
Panie Tadeuszu, to jak pan uważa, kto ma szansę, żeby zostać burmistrzem? Największe szanse.
Szanowni Państwo, ja idę z burmistrzem Żakiem. Szedłem cztery lata temu, szedłem i chcę iść dalej.
Ja wiem, że kandydaci na, na burmistrza twierdzą, żeśmy zadłużyli gminę na pięćdziesiąt milionów. No może i jest tyle, pięćdziesiąt milionów. Przez zgody na, na taki kredyt, bo na pewno on nie jest pięćdziesiąt milionów no, w, te, w tym momencie, a jak, a jak jest to, to bardzo blisko tego. Ale szanowni państwo, trzydzieści milionów jest przyznanych pieniędzy, które trzeba było zapłacić, tak jak autobusy jeżdżą od pierwszego, od pierwszego stycznia.
Mhm. Stycznia. Mhm.
I one są zapłacone, ponad dziesięć milionów. Ale poszły w, te faktury do Krakowa, do oceny i, i te pieniądze przyjdą, ale to Urząd Marszałkowski ma trzy lata na to, e, trzy miesiące na to, żeby więc może nawet w tym roku nie przyjdą, tylko w następnym.
Mhm.
A rozdanie dwa szesnaście do dwa dwadzieścia dwa jest najwyższym w historii Unii Europejskiej, kiedy Polska jest rozdaniem pieniędzy na poszczególne projekty, na poszczególne e, zadania.
Mhm.
I trudno nie brać. Ja zawsze mówię każdemu, kto mówi, kto się mnie pyta, to mówię, no jeżeli by tobie dali, powiedzieli, kup samochód za sto tysięcy, zapłać za niego, a my ci wrócimy osiemdziesiąt pięć tysięcy, to by kolejka do, do, do banku była po, po kredyty dla tych, co by, co by nie mieli.
Mhm. Po prostu te kredyty są po to, żeby zapłacić za inwestycje.
Naturalnie, żeby zapłacić za to, żeby skorzystać jak najwięcej. Nie można czekać, tak jak są samorządy, które czekają, aż się z nimi podpisze umowy, aż to, jaki hejt był wtedy, kiedy, kiedy marszałek województwa przyjechał podpisać umowę na, na autobusy. Autobusy już jeździły, a, my, a, a że starostwo czekało z białą drogą do momentu podpisania u marszałka, to dzisiaj nie ma kto zrobić tej drogi. Bo trzeba by było pięć milionów czy cztery dołożyć do tych pieniędzy, które są. I kto będzie? Ocena pracy, ocena kandydatów, ocena y, zadań i ocena obietnic, które, które y, są, należy do społeczeństwa. Społeczeństwo ma, ja proszę i tu apeluję stąd już, iść do, do wyborów i zagłosować na kandydata, do którego się ma największe przekonanie, że coś będzie w tym mieście. Przecież każdy człowiek, myślę, mieszkający, to nie tylko się cieszy z inwestycji pod swoimi oknami i na swoim osiedlu, tylko się cieszy, ja przynajmniej cieszę się z każdego, co coś się zrobi na terenie gminy. Chodzę po gminie na nogach, chodzę po górach i widzę, jak, ile jest zrobione. Naprawdę. I takie stwierdzenia, że nic my nie zrobili, że nie ma żłobka. Szanowni Państwo, na dzień dzisiejszy jest siedemnaście miejsc wolnych w żłobku. To po co budować kolejny?
siedemnaście dzisiaj dzieci są w stanie, przecież do tego się dopłaca, gmina dopłaca, że nie ma samorządowego żłobka. I co? A czym się różni samorządowy od niesamorządowego?
Dobrze, dziękuję pan, Panie Tadeuszu za rozmowę. Życzę powodzenia w wyborach. Dziękujemy Państwu.
A mógłbym jeszcze dwa zdania.
Proszę bardzo.
Szanowni wyborcy, szczególnie okręgu, byłego okręgu czwartego spod Górnicy aż do granicy z, z, z Bulowicami. Chciałem wam podziękować za cztery lata współpracy w tej kończącej się, kończącej się kadencji. To, co obiecałem, czyli chodnik na pierwsze, na Konstytucji trzeciego maja, parking nad Iskierką, zostało wykonane. Zostało wykonane więcej. Została wykonana boczna droga koło pana Kuźmy, tam do ujęcia wody. Został wykonany projekt i pozwolenie na budowę, na remont Hanki Malickiej i na parking, na parking yy, za Iskierką. Nie będę robił kampanii wyborczej, bo nie w tym, nie na tym rzecz polega, ale bardzo zapraszam wszystkich. Idźcie do wyboru i zagłosujcie na tych kandydatów, których znacie i którzy, do których macie zaufanie. Dziękuję.